Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak odebrać nagrody w grze Worms WMD. Więc żeby to zrobić, pierw trzeba oczywiście tutaj, jak są nasze ustawienia, co chcemy wybrać. Wybieramy oczywiście niżej, bo wybieramy nasz profil, tak? Klikamy nasz profil, jak widać, to są nasze statystyki. Następnie wybieramy opcję u góry nagrody, czyli tam, gdzie mamy wykrzyknik. W moim przypadku na przykład jest wykrzyknik. Żeby odebrać nagrody, to właśnie musimy wejść w zakładkę, gdzie jest taki właśnie wykrzyknik i następnie możemy zobaczyć, jakie te nagrody dostaliśmy. No, to są moje wszystkie nagrody. To nie jest stricte odbieranie nagród, ale można powiedzieć, że to jest sprawdzanie, jakie jakby odebraliśmy nagrody poprzez zrobienie jakichś różnych wyzwań w tej grze. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.